Hej, tu Denis, witajcie ponownie na moim kanale. Zapraszam na moje pierwsze wrażenia nowego iPhone'a czternaście Pro. Lecimy! Do tematu iPhone'a podchodzę nieco spóźniony, już minęło parę tygodni od premiery, a miałem kilka problemów z Applem, ale to jest chyba temat na osobny film, bo naprawdę działo się bardzo dużo, ale nie przedłużając, wracając do gwiazdy tego odcinka, czyli iPhone'a czternaście Pro. Samo pudełko z serii Pro jest teraz białe, a nie czarne tak jak wcześniej, a w środku dalej nie znajdziemy ładowarki, więc jeżeli sprzedaliście poprzedniego iPhone'a z ładowarką, to znowu musicie kupić nową. Wziąłem ten nowy kolor, czyli głęboką purpurę i jest faktycznie głęboki, jest ciemny. W porównaniu do iPhone'a trzynaście Pro jest dużo ciemniejszy. Coś podobnie do dwunastki Pro, gdzie ten niebieski też był taki ciemny. Same obiektywy już w iPhone'ie trzynaście Pro były duże, a nawet, żeby nie powiedzieć bardzo duże, ale w czternaście Pro są jeszcze większe. Sama wyspa jest większa, obiektywy są grubsze oraz bardziej wystają z telefonu, więc na biurku już niewiele brakuje, aby kładąc iPhone'a ten po prostu stał. Sam telefon jest też o kilka gramów cięższy od poprzednika. Przyciski też są w nieco innych miejscach, więc to oraz większe aparaty powoduje, że wszystkie wasze poprzednie etui z trzynastki Pro oczywiście nie będą pasować. Po kilku pierwszych dniach z czternaście Pro mogę już coś powiedzieć zarówno o Dynamic Island, czyli wyspie z czujnikami i aparatem, która sprytnie przez Apple jest używana do różnych animacji w interfejsie i O S szesnaście. Kilka z systemowych aplikacji wspiera szereg funkcji, które lądują w dynamicznej wyspie, nie wiem czy po polsku tak to jest nazwane, i mamy wtedy takie małe informacje, że na przykład gra muzyka albo mamy włączony minutnik, a po kliknięciu w wyspę ta przeniesie nas do apki lub po przytrzymaniu na przykład w aplikacji muzyka pojawi się mini odtwarzacz. Podobnie dzieje się właśnie z minutnikiem czy z systemowymi powiadomieniami, kiedy na przykład wyciszymy iPhone'a, zalogujemy się gdzieś poprzez Face I D i tak dalej. Całkiem sprytnie to wszystko wymyślili w Cupertino i na pewno wygląda to lepiej niż notch, ale nie jest to w żadnym wypadku funkcja, dla której warto specjalnie przesiadać się na nowego iPhone'a. Myślę, że z czasem i wsparciem większej ilości apek będzie tylko lepiej. Jak już jesteśmy przy ekranie, to drugą najbardziej zauważalną zmianą jest oczywiście Always On Display, czyli zawsze włączony ekran. Jestem wielkim fanem tego rozwiązania i od początku istnienia iPhone'ów i później innych smartfonów nie mogłem znieść tego, że pomimo coraz większych ekranów zajmujących cały front smartfonów są one smutne i czarne. Teraz na wzór Apple Watcha oraz telefonów z Androidem w iPhone'ie również mamy niegasnący wyświetlacz i kiedy zablokujemy telefon, ten przyciemni nieco tapetę, ale wciąż będzie ona widoczna, podobnie jak zegar, widgety i inne powiadomienia. Dużo lepsze niż czarny, pusty i smutny ekran, prawda? Ja widzę już dwa efekty uboczne takiego wyświetlacza, bo jeszcze nie przyzwyczaiłem się do tego, że właśnie w iPhone'ie cały czas się świeci wyświetlacz.
I kiedy na przykład spojrzę na niego i widzę, że jest podświetlony ten ekran, że ta godzina się świeci, to myślę zawsze, że jakieś przyszło jakieś powiadomienie i szybko sięgam po ten telefon, a tu nic nie ma, tylko po prostu <laughs> świeci się ekran, bo jest always on display. A drugi efekt uboczny, który jest w sumie całkiem przydatny, to kiedy iPhone leży w ciemnym pomieszczeniu, nie wiemy, gdzie on do końca leży, to ten lekko podświetlony ekran pozwala go nam łatwiej i szybciej zlokalizować, na przykład kiedy, kiedy leży na łóżku gdzieś w kołdrze czy na kanapie. Podświetlony ekran, widzimy godzinę, szybko znajdujemy, dużo szybciej niż w porównaniu z wygaszonym telefonem. O wpływie na baterię Always on Display jeszcze nie chcę za dużo mówić, ale po pierwszych dniach, czy w sumie już tygodniach, nie zauważyłem wielkiej różnicy względem iPhone'a trzynaście Pro, której tej funkcji nie ma. I sześć siedem godzin z włączonym ekranem to wciąż wynik, którego iPhone najwyraźniej pokonać w moim przypadku nie może. Czy to dużo, czy mało? Ocencie sami. Jak dla mnie jednak wciąż za mało. czternaście Pro dostał również sporo usprawnień we wszystkich aparatach. Po wejściu w apkę aparat pierwsze co widzimy to jest dodatkowy przycisk do podwójnego zoomu, który mimo że nie jest żadnym odkryciem, to często przydaje się, bo zdarzało mi się, że po trzykrotnym zoomie często jednak lekko oddalałem kadr. Główny obiektyw jest minimalnie ciemniejszy, ale ma cztery razy więcej pikseli, bo mamy teraz czterdzieści osiem megapikseli, więc sumarycznie zdjęcia powinny być jednak lepsze. Mamy też lepszą stabilizację matrycy, tryb akcji podczas filmowania, ale z tego co zauważyłem, to jeżeli nie chcemy mieć poruszonego wideo, to jednak tracimy na jakości i nagrywa on wtedy w dwa osiem K. Mamy jaśniejszy przedni obiektyw i kilka innych funkcji, które sprawdzę w pełnej recenzji. Ceny iPhone'ów, tak samo jak ceny wszystkiego w Polsce, również poszły do góry i za iPhone'a czternaście Pro ze stu dwudziestu ośmioma gigabajtami trzeba teraz dać sześć i pół tysiąca złotych. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie iPhone'a czternaście Pro, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, a ja postaram się odpowiedzieć na wszystkie w pełnej recenzji, która pojawi się w kanale już za jakiś czas. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie zrób to teraz oraz wbij tego suba, aby nie przegapić pełnej recenzji właśnie iPhone'a czternaście Pro oraz innych nowości od Apple, jak Apple Watch osiem, Apple Watch Ultra oraz prawdopodobnie na jesieni pokażą się nowe MacBooki, nowe iPady, więc prawdopodobnie również będę je testował. Tutaj mam również MacBooka Pro czternaście, którego również muszę zrobić o nim film, także subskrybujcie, dawajcie dzwoneczek pod filmem, dajcie łapkę w górę pod filmem również i do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, hej!